Siemaneczko. Niedziela. O, za piętnaście szesnasta. Dzisiaj był z... <laughs> Mój widz zabrał mewka czerwonego. Zadowolony. Młody chłopak. Fajnie, że też hoduje sobie ptaszki. Przyjechał z tatą. I tak. Zaraz wypuścimy jasnego. Co do gołębnika, to to wygląda tak. Na jutro sobie zamówię okno. Nowe drzwi. Zrobiłem prowizorkę, żeby tam czasami... Bo tu jest duży okap, to nie, ale żeby z tej strony mi deszcze nie, nie nasiąkły te, te płyty. Tu zrobiłem też na razie tak. Czekam za oknem, żeby to jakoś ładnie obrobić. I tutaj jest tak. Pyk. Tak jak mówiłem. Tylko muszę tu jeszcze rączki takie wziąć, bo nie ma za co zaciągnąć. Albo tu wyciąć, ale nie, jak wytnę, to myszy będą wchodziły. Wezmę rącz, kawałek deseczki, żeby palcami można było wyciągnąć. O, szuflady. E, nie martwcie się. E, to nie nasiąka. Zale- te, <laughs> powiem tak. W takim gołębniku jak ten, niektórzy mają całe loty po dwieście gołębi, więc myślę, że to wtedy nasiąknie. Jak jest bez rusztu, ale tu będzie tam trzydzieści czterdzieści ptaszków, więc tu będzie na bieżąco schło. Tak samo jak w, to jest to ta sama sytuacja. I pyk. Ta sama sytuacja co tutaj, nie? Tutaj jest też mało ptaszków. O, jaki ładny mewek wyszedł. O, tu coś się opala. Te to są super. A, i wczoraj też był kolega, to mówiłem, zabrał tego. Tu się opalają. Pierzą się już ładnie, wam powiem. Te to jak się pierzą, to brzydkie. E, zabrał tego pocztowego. I tak, z płytą, tutaj z tą obróbką na dach. Tutaj, tak, y, zamówię blachę jutro i zrobię, bo to może ładnie wygląda deska, ale to rzeczywiście będzie kiepski pomysł. Będzie się lała woda, a ta płyta może nasiąknąć. Zaraz wejdę na dach, to wam pokażę.
No, jak będzie mało gołębi w tamtym gołębniku na tym ruszcie, tam też jest płyta jedyneczka, nic się z tym nie dzieje. Zero, w takich gołębnikach to jest zero wilgoci. Papę dzisiaj przymierzałem, czy mi starczy, bo miałem tam, kupiłem rolkę tej, tej najgrubszej, jakie jest możliwe. Ten Werner. Tej miałem, nie wiedziałem ile, ale rozwinąłem i elegancko. No tak to będzie, tu będzie blacha. Tam nie ma co żałować tam trzysta, trzysta, bo to gdzieś pewnie będzie kosztowało trzysta czterysta złotych. Obije się blachę wywiniętą. O, tutaj będzie widać, tutaj jest ten, ta wentylacja, nie? O, pyk, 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 pyk. Ale ciągnie. Czuć jak ładnie powietrze ten. No i płyta nic nie będzie siąkła. Tu będzie wy taki Elka, nie? I tu okapnik taki jak przy parapecie i tak jak coś do podbitki. I będzie super. I na lata. Na razie położyłem, przybiłem, widzicie. Wymyśliłem tak, żeby wiatr czasami nie ten, bo nie wiem, kiedy mi tą obróbkę blacharską powyginają, bo urlop, urlopy i wiecie, to na razie położyłem tak, jakby deszcz padał czy coś, to zawsze zleci, nie? A tą papę to sobie obrobię tą blachą, to wtedy się weźmie i papę te, ten palnik mam. Mówię, ja tam nie jestem jakiś tam majster. <laughs> Zrobię prawie wszystko, bo jestem taki dubek, ale ale i wiem co nieco, jak to się robi, ale ale ten, no ale mówię, kto tam robi takie rzeczy na co dzień. Tutaj ta, tu już siateczkę muszę domówić, tą, ta jest zarąbista, mocna siatka, naprawdę mocna, zarąbista siatka. Okienko zamówię nowe, żeby mi nie szpeciło. Tam jeszcze też siateczkę dam. O, żeby nic nie wlazło. Ja wiem, że tam trzeba dać siateczkę, wiem, bo mi ktoś tam pisał. Wiem bardzo dobrze. Ale bardzo fajnie, że się martwicie. I bardzo się cieszę, że mi też doradzacie. No i tyle. Nie wiem, one już tu długo latają. Zaraz wypuścimy tego koka. O, tu jaki meweczek ładny. Ten ładny meweczek.
Dobra, prowizorka drzwi, e, będzie okno i, i, i wstawi się okno, resztę zacznę robić. Nie wiem, tych desek to chyba na styk mi starczy. Dzisiaj pomalowałem to na raz, ten bok. Tu przed przybiciem deski też pomalowałem i od środka. Tutaj to oczywiście pędzelkiem se dojdę. No i będzie fajnie, no. O, i z tyłu już pomalowane na dwa razy, nie? E, ktoś tam pisał, że co roku albo częściej będę musiał malować, że bezbarwny mogłem. Nie, kolego. Ten, ten gołębnik, nie wiem ile ja już go mam. Dwa lata? Ja go, po, ja go przywiozłem i on był taki obskurny, ta farba odchodziła. Nie wiem, czym on był pomalowany, ale zobacz. Z dwa lata i ja go pomalowałem i tutaj jest takie... Co to jest? I w miarę ładne te deski, nie? To dorabiałem, bo tu nie było. Nawet jakby co, co dwa trzy lata umalować drewno, to drewno, ładniej to wygląda. To co to za problem taki gołębnik? Dwie godzinki umalowane, nie? No tu od zachodu może trochę na tych sękach, ale to nie jest problem. Tamta farba jest jakaś ta, mówię, ze Szwecji. Podobno bardzo dobra, najtańsza, ale zobaczymy. To jest mój pierwszy gołębnik, jaki buduję, więc człowiek się uczy na błędach, to zobaczymy, ale myślę, że będzie dobrze. Dobra, wypuszczamy tego koka. Taka krótka relacja. O, trochę pojadł, trochę ten, ale to będzie chodziło. Zaraz weźmiemy. Ja mam pomysł, czekajcie. O, wziąłem je trochę na ziemię, żeby zleciały. Nawet go nie będę łapał w rękę, tylko otworzę mu tą. Otworzymy tak. O, o kurde. Otworzymy mu jakoś. Tu zablokujemy, żeby sobie mógł wyjść. Wodę już. O.
Mówię, koledze wszedł do pocztowych. No co on? Tak to się szarpał w tej klatce. Chciał wyjść, a tu... No, jazda. Jazda. No wyłaź, możesz na wolność wyjść. Na obcego. Je. To będzie rakieta, czuję. O. Już patrzy, już patrzy. E, zobaczcie, bez sztołsika. Ale King Kong. <laughs> Oj, matko i córko. O, meweczek wyszedł. Gdzie to Bobo? O, Bobo Fruto. Kurde, ja to myślałem, kolego, że ty od razu do lotu. O. Leci, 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 leci. Tam usiadł na garażu. Zerwał się. A, gówno tam. Zaraz wezmę drobnego. Zaraz jadę na basen. Zamykam te boby. A on jak nie odleci, to go... Nie wiem, no do gołębnika tego na pewno nie wpuszczę, bo wiecie co może być? Ludziom tak chorują, podobno zdychają, że to jest masakra. A on się tu widzę, że dobrze czuje, bo tu jest jasnych multum. A one dzisiaj ładnie latały nawet. Ja nie chcę ich ganiać, ale one same. Gdzie on tam jest? Ale zobaczcie, jaki siny. O, jak ktoś mi mówi, że jasny, to jasny. Gdzie on jest? Zerwał się? A, jest tutaj. Ale się wyróżnia. Zobaczcie, jak się wyróżnia. Wielkością. O, zobaczcie, mój samczyk po prawej, ten samczyk. To najlepiej widać. E, różnice. Zobaczcie. Samczyki moje, o, gruka, mój samczyk do niego. Zobaczcie, jaka wielkość. Kurwa, nawet pocztowe, przepraszam, że bluźnię. Mniejszy od niego, ja pierdzielę. Zobaczcie. To jest właśnie gołąb a gołąb. Moje teraz brzydkie, bo są rozpierzone. On widać, że... Ale zobaczcie wielkość moich samców i jasność, łebki. O, samczyk, samczyk i samczyk stoi.
Ale King Kong, co? Kurwa, taki jak murzyn prawie. A, powiem wam tak, pocztowy z tym skrzydłem podlatuje już coraz wyżej. O, sparował się z tą pocztową, co tam idzie za tym jasnym. Podskakuje już coraz wyżej. Myślę, że na dniach tu wyjdzie na dach, jak, jak nie będzie się chciał zerwać i nie odleci, to... Zobaczcie moi żałobne. Jakie bialutkie. Pasiate. Ale taki to dobry na siłę do, do lotu. E, on się tu dobrze czuje. Stado jasnych. O, to jest właśnie ta różnica. Kurde, schował się. A idzie. Dobry do lotów. Mocny gołąb taki widać. Mocniak. A się może zerwie. O, i to jest różnica. Jasny, samiec jasny i samiec jasny. Zobaczcie. Bo to chyba samiec, bo jak to by była samica, to bój się Boga. Nawet oko jakie jest porównanie. U mnie samczyk jakie ma oko, a ten. Ten to tak wygląda jak te pocztowe milki. To się kuźwa nie zerwie. Dziadostwo. <laughs> Ach. Gdzie on tam? Kurwa. Chodzi. Może odleci. Szkoda moich tylko płoszyć. Ale dzisiaj ładnie chodziło, tam z osiemdziesiąt. Jakaś wrona przeleciała. Same kuźwa się. Tam idzie, chyba w górze oklepie. Albo to mój jakiś. Ja tam patrzę, a on tu może siedzi już na dachu z powrotem. <laughs> Ja to bym ich szybko rozgonił, bo to Widzicie, jakie te młode to one lubią chodzić bez szmaty, bez niczego. I wiedeńskie też z nimi chodzą, bo... Dobra, chodzi chyba. Chyba nie usiadł, co? Jak myślicie? Może go tu widzicie gdzieś? Nie, nie wi- ja go nie widzę. Bo on taki znaczny. Ale trzyma się gołębi. Nie chcę tego gonić, bo to nie chcę, żeby latały. Wolę, żeby sobie pospacerowały po podwórku. A nie chcę już. Same się zerwią, pochodzą. Lubię popatrzeć, jak sobie chodzą. O, moje jaśniaczki siadają, o. Ale, ale nie chcę ich ganiać. Nie chcę, bo jak, jak zacznę je ganiać, to wiecie co? To wtedy mają przesrane te wiedeńskie, bo i wiedeńskie wtedy są już niewypuszczane. O, tu fajny samczyk. Te zanim polatają, ten, później już się szybko robi ciemno. Stratne są wiedeńskie. A i to jest przerąbane. O, zobaczcie tam jaki na kominku samczyk młody z tego roku. O kurde, jeszcze miałem szczepić te gołębie. Dobra, w tygodniu wejdę to. O, już tutaj lecą. Ciekawe, czy usiądzie, czy nie usiądzie. Ja tu nawet z drabiny nie będę schodził. O, zobaczcie, jakie u mnie samczyki są. Jaśniaczki. I tak brzydale, bo się pierzą, nie? O, tam lecą, nie wiem, co tam. Nie wiem, czy tam, tam moje jakieś latają, pocztowe, czy to jakieś obce. No, popatrzmy na jasne, Robert. A, dzisiaj, no właśnie, jak się strzasły. Kurde, biegiem na drabinę leciałem. Tu przy wieku od hordy nogę wsadził wiedeński. Obrączka mu tam się zahaczyła. Matko. Mówię, już po nodze. Biegnę na ten. O, jak się podniosły. Biegnę. Wziąłem go ręką, mówię, noga cała. No cała. Trochę puściłem tu na dach, kulał, ale... O, kapciaty siada jakiś. Kurwa, ty, ty, nawet te kapciate to lotne, ja... Zobaczcie, jaki kapciaty siada. O. Nie ma kapciaty, nie kapciaty. Wszystko musi chodzić.
O, żałobni w ramce. Zobaczcie, jak se przyklepał. W ramce, tylko po piórku. Je. One to popłoszone, ale no zobaczymy, czy usiądzie, nie usiądzie. Ja tam bym je bardzo szybko rozgonił, to nie wiem, czy on lata z tymi gołębiami, czy nie lata. Chyba lata to. Taki większy. Ta, z tyłu. O, meweczek ładny. No, siadajcie, bo mi gorąco już. Nie ma czasu. Jest tam tych gołębi. Co ja mam wam jeszcze poopowiadać? No i gołębniczek będzie tak wyglądał z tej perspektywy. Jutro pomaluję na drugi raz ten front. Albo nie będę na drugi raz malował. Pomalu- zacznę w ten w bok raczej. Front pomaluję, to później wyschnie, to, to i bok się pomaluje tam. Najważniejsza to jest teraz ta obróbka, nie? Obróbka blacharska i, i ten. No i tą papę przykleić. Jak to już będzie, to wiecie, już będę w domu, siatkę kupię, no to ruszta sobie wymyśliłem trochę inne. Zobaczycie, jak to... O, wiedeńszczaki się trzaskają. O, młode, bo to się młode spar- sparowało. A tamte kocwaje? Tam jeszcze chodzą. Nie wiem, czy on tam jest u nich, czy nie ma. Kuźwa, no nie usiądą. Nie chcę wam tu tak długo nagrywać. Tu ten gołębnik fajny, bo ma gonty i fajnie wygląda. Tutaj gont to nie byłoby widać, więc siadają. O, no, widzicie, wiedeński jaki ładny. Tam latał z nimi. O, zobaczcie, jaka laleczka. Ten laleczka. I wiedeńskie, i ten, i... E, zobaczcie, odbija. No i dobrze, nie będę miał problemu. Klepie, klepie, klepie.
Nie, czekajcie, zajdę, bo ja nie widzę nic. Przez to słońce. Uff. Tu będzie lepiej widać. No zobaczymy, czy usiądzie. Trochę się obniżyły. Matko, jakie słońce. Mi to się w oczach troi. Kuźwa. Idę sypnąć im ziarna, bo się nie doczekamy. Albo tym sypnę to. O, tym sypniemy. O, mój podróżnik, co był w Gdańsku ze mną. Nie, podróżnik jesteś. One mają tylko to do siebie głupie, że są takie krótkie, że brudne przy tych dziobach. O, meweczki. Tak, ja nie będę cię karmił, on już umie sam jeść, wiecie? Nauczył się. Zobaczcie, jakie z tamtego roku, jakie buty dostają te bidynki. Bidynki, motylki. Zobaczcie blawindrom, jakie rosną. Tamte kuźwa nie usiądą. Może jakoś tu zaflatruję, czekajcie. No wziąłem je trochę na ziemię. Tamte nie chcą. Nie wiem, czy on nawet z nimi lata. Zaraz. Zobaczcie, jak się pierzą te kury. Te motylki. Jakie ładne są, jakie kapcie mają wielkie. No i gdzie te boby? Dzisiaj też latały. Z osiemdziesiąt sztuk. Latały, latały. Nie wiem, z pięćdziesiąt usiadło, sześćdziesiąt, dwadzieścia zostało. Później patrzę, nie ma. Za dwadzieścia minut górą przyszły. Mówię, co za boby. No nie chcą. Nie, no dobra. O, a on tam maszeruje, już się odbija. Odbija, odbija się.
Dobra, może zaraz usiądą. O. Popatrzymy na te bobeczki. Usiądą, zamykam. Oh. Powiem wam, że w ten urlop dwa tygodnie miałem. Bardzo mało czasu z gołębiami, nawet nie wiem, tam poobrączkowałem tylko te młode. Jednego wyrzuciłem, bo mewek spadł. Nawet nie zauważyłem i go niestety stała się masakra. Ale to przez ten gołębnik, ale to już będę miał spokój. Dobra, może później wam dogram. No dobra. Trochę się już obniżają. Nie no, nie usiądę. Ciekaw jestem, czy usiądzie. No, dobra. A tam można im flatrować, jak one. No i dlatego nie chcę ganiać, bo szkoda tych wiedeńskich. Później zamiast se po trawce pochodzić, to szybko, szybko, bo te jasne to kuźwa pięć minut nie latają, tylko jak widzicie. E. Ale gorąco, mówię wam. Siadają, siadają trypełki. Kilka usiadło. Dobra. Może usiądą. Tymi trochę ruszyć. Tam nie chcę, żeby ten jasny tu usiadł, ale żeby te moje już usiadły, bo z ciekawości. Czy usiądzie, czy on w ogóle... O, usiadły. E, patrzcie, nie, to jeszcze mój żałobny tu. Nie wiem, czy on... Zobaczmy, czy usiadł, czy nie usiadł. I przez to ich latanie filmik się wydłużył. Pogadałem głupot. Ojejku, jejku. Siedzi kocwaj. A, a, No, no, no. Nie wiem, widzicie go? Bo ja go nie widzę. A, siedzi tutaj. Zobaczcie. Nie odleci. Dobra. Wezmę go do klatki. Jakoś go będę musiał złapać do klatki, albo jak zamknę, to go wygonię. I tyle, niech sobie leci, nie? A tu fajne. Fajne, pierzą się. Dobra, narka. Ech, jutro do roboty. Trzymajcie za mnie kciuki, ja będę za was też trzymał. Pozdrowionka, trzymajcie się zdrowo i ciepło.